Hej, z tej strony Julka i dzisiaj filmik informacyjny dotyczący subskrypcji. Wiem, że na 35 subskrypcji miałam zrobić 24 godziny na polu, ale ma padać cały tydzień, więc będę robić to w domu. 24 godziny w jednym pokoju. Jeśli chcecie, to zostawcie kciuka w górę pod tym filmem. To jest na 35 subskrypcji i dziękuję Wam bardzo za 36 subskrypcji. Bardzo Wam za to dziękuję, bo nie myślałam, że tak szybko będą wzrastać u mnie subskrypcje. Następnie na 40 subskrypcji miałam przemalować włosy na kolor wybrany przez Was. Przypominam nazwę Instagrama, tam możecie dalej pisać. jul.cia778, będzie też link do mojego Instagrama w opisie. Więc tak, i mam przemalować włosy na wybrany kolor przez Was, więc piszcie dalej na Instagramie albo w komentarzach, na jaki kolor chcecie. <laughs> Mogę naprawdę na pomarańczowy, na zielony albo na jakiś. Wybierajcie mi jakieś ciemne kolory, ponieważ ja, jak widać, mam brązowe włosy i dość ciemne. Więc no. Jak widzieliście, różowy nie za bardzo mi było widać. A na 45 subskrypcji stworzę swoje własne etui. Oczywiście na telefon. Więc kupię sobie chyba przeźroczystą lub jakąś kolorową, jakąś różową, pastelową oprawkę na mój telefon. No i zaniosę to do jakiejś na przykład krawcowej lub coś podobnego. Znaczy może nie do krawcowej, <laughs> ale w każdym razie do takich osób, które mogą nadrukować rzeczy na etui. Oczywiście do telefonu. No i ja to będę jakby nosić na swoim telefonie. Myślę, że to dobry pomysł. A na 50 subskrypcji dzięki Justyna za ten pomysł, bo bardzo mi się on spodobał, że będę sprzedawać swoje rzeczy na Vinted. Założę swoje konto na Vinted, będę kupować koszulki różne, Judyta będzie je przemalowywać na tie-dye, <clears throat> a ja będę zajmować się krawcową i żeby ona jakby naszyła te napisy Julka Vlog na naszych koszulkach. Oczywiście będą dwa rodzaje koszulek. Hashtag Justyna lub hashtag Julka Vlog z serduszkiem pod tym. I to hashtag Justyna lub hashtag Styna będzie pod nim też serduszko. Myślę, że to naprawdę dobry pomysł. Dziękuję za ten pomysł, Justyna. Bardzo mi się on spodobał, jak już mówiłam. No więc myślę, że to tyle z informacji o subskrypcjach. Piszcie, co mam zrobić na 55 subskrypcji i dajcie mi pomysły na filmy w komentarzach lub na Instagramie. Tytuł Instagrama będziecie mieć w opisie filmu i link. Myślę, że to tyle na dzisiaj. Pa!